Amelcia, co chcesz? Co chcesz? Kwiatka chcesz powąchać? Kwiatka masz, kwiatka. Masz, powąchaj. Najpierw tego powąchaj, tak? Nie ruszaj go, powąchaj. Powąchaj go tylko. Chodź teraz tego powąchasz, chodź. Teraz tego, tak? Jest większy trochę, chodź. Nie jedz, powąchaj. Pachnie? Pachnie? Teraz chcesz tego jeszcze? Chcesz tego jeszcze powąchać? Wow, no. Nie ruszaj, Amelcia. Nie wolno. Nie wolno ruszać, kochanie. Nie zrywaj. Powąchaj tylko. Powąchaj. Który chcesz? Tamten chcesz powąchać? Ten mały? Ten duży chcesz, tak? Ten duży chcesz. Już daję, już, już, już. Widzę. A ty widzisz? Tego postawimy na ziemi. Tak. Mhm. Zobacz, jaki ładny kwiatuszek, no. Powąchaj. Powąchaj. Nie ruszaj, Amelcia, bo zbijesz, kochanie. Postaw na ziemi, tak? Tylko wąchaj, tak? Ojej. A ten malutki jak pachnie? Jak ten malutki pachnie? Gdzie idziesz? Dam ci, dam ci, tak. Dam ci. Chcesz sięgnąć tamtego? Chodź. Chodź tutaj. Tu chodź. Wszystkie muszę dać. Chodź. No. Teraz tylko powąchaj, tak? Tylko wąchaj, Amelciu, no. Nie ruszaj, nie ruszaj. Ten tutaj, tak? Postawimy.
Ładnie pachną? Ładnie.
Który jest najładniejszy, Amelcia? Ojejku, brawo, jak ładnie skaczesz. Brawo. No, jeszcze raz. Skocz. Jump.
No wąchaj. A psik!
Psik.
A psik! Psik!
Pachnie, Amelcia? Pachnie? Nie ruszaj. Amelciu.
Tylko wąchać można.
Tylko wąchaj, tak?
Tak.
Tylko wąchać można. Jak pachną kwiatki? Uważaj. Uważaj, Amelcia, nie potłucz tego. Dziękuję. O. A, nie, tego nie. Ten jest za ciężki. Zobacz, powąchaj. Powąchaj. Pachnie? Jeszcze raz powąchaj. Nie, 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 Amelciu, nie. Pachnie? O, tak.